Pokemon LeafGreen! Się przez chwilę zawiesiłem nad nazwą. Brawo ja. No nic, ja jestem Michał, a to jest kolejny odcinek z Zielonego Liścia. I teraz pytanie. Byłem tu na dole, czy tu na dole nie byłem? Nie to! Gdzie ja miałem speeda? Tu miałem speeda, dobra. Byłem tu, czy nie byłem? Paras. Jako, że... Pff, a to nie. Bo myślałem, że jako ty, jako wróbcio jest latającym, to mógłby coś działać. A tak to... Ptaszyna, ptaszyna, chodź tu. Przyspieszmy kapkę. Fight, boost, leżysz. Dziękuję. Byłem tu, czy tu nie byłem? Byłem, dobra. To niepotrzebnie się tu fatygowałem. Jedziemy sobie teraz w dół powoli, chociaż w sumie mogę się wrócić i uleczyć. Dobra, to zawalczmy i się uleczmy. Też przyszedłeś badać tą jaskinię? Racja? Tak. Tak. Kogo tu mamy? Młody Josh wyzywa. Kogo my tu mamy? Ratatę na 10. Nie ryzykujmy wróbcia. Maseo też se spokojnie podexpi. Type hip. Co żeś se pomerdał ogonkiem? Co teraz zrobić? Confusion. Razy 2. Dziękuję. Znów Ratata. Powtarzamy. Znów Confusion. Dziękuję. O, Zubat. Bye bye, Confusionem. Dziękujemy. O, Maseo 16. Tak, Młodziak Joss. Stings? Przegrałem, śmierdzielu. To nie jest fajne. No i zyskaliśmy 160 pokedolców. No a teraz dajcie mi sekundkę. Ja sobie pójdę uleczyć poksy i się widzimy koło tutaj młodziaka, okej? Okej, więc ZW. Okej, jesteśmy z powrotem, więc kontynuujmy naszą przygodę. O, i tak chciałem z tobą walczyć. Ło, zaskoczyłeś mnie! Jesteś tylko dzieckiem! <coughs> Och, jesteś tylko dzieckiem. A czegoś ty szukał? Onyksa wśród skał? Dobra, Geodude. Na 10. Wróbcio, wróbcio. Oczywiście wy... Nie, tfu, chciałem wymienić, ja zapomniałem, żeśmy się uleczyli, to można spróbować go trochę popekować. A, słabo efektywne. A Furia i tak? Tak, żebym jeszcze trafił. Łe, też nie najlepsze. To zmieńmy po prostu na, nie wiem, Maseła, żeby skonfużono, tylko no. A nie, nie ma jeszcze Rock Throwa, to jest luz. 91, 91. No to sobie konfużone pospamujmy teraz trochę. Dziękuję bardzo. Onyx!
Oj, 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 oj. Miałem farta. On mógł już użyć Rock Throwa i by było po masele. Wow, zszokowany ponownie. Dobra. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Tu jest ball. To idziemy po bola. Znaleźliśmy Moonstone'a. Dziękuję bardzo. I wyłożyliśmy do kieszeni z przedmiotami. Tu co znajdziemy? Nic. Tak. Tu do góry jest Pokeball. Revive. Dziękuję. Chociaż revive'y tu są niepotrzebne, więc będzie można go od razu sprzedać, bo jak mówiłem, to jest Nuzlock. Geodude na 10. A spróbujmy. Samym. No, trochę pospamujmy tego. Zobaczymy, ile się uda zjechać. Jeszcze jeden atak. Jeszcze jeden. I się udało. Dziękuję. Żeś zdobył 122 expa. Za jaką cenę? Chociaż w sumie można by było się trochę podleczyć teraz, bo jesteśmy nie to, poza walką. Bug. Usione. Mamy jakieś antidota? Nie. Revive, Moonstone, Lily Candy, Star Piece. Czyli tak pokrótce jeszcze wytłumaczymy. Leczy, odtruwa, leczy z paraliżu, wybudza, leczy z podpalenia. Drogie gówno, co można sprzedać, cukierek, co podnosi poziom. Na razie nie będę używał. Chyba w ogóle nie używałem Riri Candy, rzadkiego cukierka. Escape Rope wyrzuca mnie z jaskini do wejścia, gdzie ja wchodziłem. A Moonstone kamień ewolucyjny dla niektórych Pokemonów. I Revive, przedmiot, który odcudza. Czyli tak jakby zmartwychwstanie. A teraz pytanie, było, że Revive'y działają czy nie? Bo już zapomniałem. Będę musiał pierwszy odcinek doobejrzeć. Seta, zapominam, na jakich zasadach gram, brawo ja. A właśnie, miałem uleczyć, Boże święty. Co ja robię? Use. Na nim. Boom. Użyte. Dziękuję. No i lecimy dalej. Chodź tu, panie zespole. Ej, małe dzieci nie powinny chodzić tutaj dookoła z grown-ups. Nie wiem. To są zapewne złe wieści. Bo powinny być jakoś tak. Dobra, Team Rocket Grunt, Rattata. Jak myślicie, uda mi się? Jak najbardziej, chociaż to już jest 13 właśnie.
To może być... O, dobra. Confusion da se radę, dał se radę. Może ten biedny wróbcio jest taki biedny. Raz, dwa, leży. Ten Confusion taki dobry jest. Dobra, Maseło 17 level. Jej. Team Rocket. Coś tam, pokonałeś mnie, czy coś takiego. 416 pokedolców. Dzięki bardzo. Lecimy. Paras na 10. Pek, leżysz. Jeszcze trochę i będzie 15 w Robcio. Geodude na 9. Wolę nie ryzykować. Szerszyni. Chodź, wykaż się. Poison Sting, podtrujemy go trochę. Żeby szybciej zlazło. I Furia i tak. To jeszcze traf. Go! To szkoda Furia i taka, to Poison Stingiem dobijmy. Wróbcio 55 i Szerszeni 55. Dziękuję bardzo. Clefairy! Ojo, kurde, szkoda, że za pierwszym razem. Ale w tamtych lokacjach nie występowało, dopiero tutaj Clefairy. Aż się dziwię, że spotkałem, bo to jest rzadki Pokémon do spotkania tutaj. W tej lokacji znaczy się. Ptaszyna, chodź, powalczysz. A spróbujmy Quick, jak działa. Nie najgorzej, August. Jeszcze gorzej, to użyjmy Quicka, żeby pierwszy nie atakowało. I wróbcio 15. Brawa, gratki dla ciebie. I ptaszyna 48. Go! Geodude na 9. Pokemony. Jak myślicie, Maseło i lecimy z Confusionem. Confusion, Confusion. Dziękuję bardzo. Zubat na 11. To da radę? Nie bardzo. A to, i teraz to tylko jeszcze traf. O, dziękuję. Od razu było trzeba użyć Furii i taka. Co my mamy? Zespół Grand. Team Rocket shall win defeat the fossil. My, Team Rocket, planujemy znaleźć tutaj skamieliny. Ożywić Pokemony stąd i zarobimy dużo pieniędzy. Staniemy się bardzo bogaci. O, coś takiego. Non go Red Hacha na 13. Fighting. Nie, wolę nie ryzykować. Szerszeni czy maseło? Żadnym bym nie chciał. Nie, gust. Gust. Dziękuję bardzo.
Quick attack. I quick attack. Fuck. Uda się, uda się, uda się, uda się, uda się, uda, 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 kurde. Jak blisko, jak blisko, jak blisko, jak blisko. Kolejny wypod. Dobra, to szerszeni, chodź tu pomóż. Poison Sting starczy. Dziękuję. Że prawie było. Od razu trzeba uleczyć. A nie tu, bugy. Dajcie mój plecaczek. Uleczmy od razu sobie ciebie. Go. Lećmy. Paras na 12. Spieprzaj. Co ty tu robisz, gościu? Hej, zatrzymaj się. Ja znalazłem te skamieliny. One należą do mnie. No. Super Nerd Miguel. Kogo ty? Grimera. Trujący. No wróbcio się nie najlepiej czuje. Trujący, trujący. A spróbujmy. O, i Confusion! Oj, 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 co ty robisz? Dziękuję bardzo. Kogo tu masz jeszcze? Voltorba. Oj, oj! Żeby tylko nie wybuchał, żeby tylko nie wybuchał, żeby tylko nie wybuchał. Jep. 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 Trzy razy. Nie wybuchaj, nie wybuchaj, nie wybuchaj. Huh. Jeszcze raz. Trzy razy musisz zaatakować. Raz. Dwa. Kurde, dwa razy nie wybuchaj, nie wybuchaj, nie wybuchaj. Ładuje się. Ojoj. Ojoj. Kurde. Musisz trafić dwa razy. Pudłował, no nie, nie, nie. O Boże, jakie emocje, jakie emocje, jakie emocje. Raz. I dwa. Boże, to są najgorsi przeciwnicy, bo jak oni pierdutną, to po Pokemonie. 264 expa. Kogo mi tu... Koffing! To zmieniamy na Ptaszynę. Ej, Ghost. Poison Gas? Serio? Chcesz mi całą drużynę potruć? Dobra, Smoka dawno nie byłeś w grze. Spal go. Dziękuję. Tak to się załatwia. Dobra, pokonaliśmy nerda. Okej, podzielmy się. Chociaż w sumie nie wiem, czemu ja miałbym się dzielić, skoro ja cię pokonałem. Obydwie powinny należeć do mnie. No.
Wiesz co, weźmy, podzielmy się tymi skamielinami. To będzie dobre. Tak, i mamy do wyboru Helix Fossil i mamy do wyboru Dom Fossil. Ja nie pamiętam, który był. Ojoj, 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 zapomniałem o otruciach moich Pokemonów. Trzeba pouleczać ich. Antidotę. Antidotę pokupywałem na ten, jak to się mówi? Na Las Viridian, bo tam były Weedle, żeby nie popadały. A się okazało, że w Górze Księżycowej się dopiero udało. No. Tak, to mamy tak. Helix Fossil i mamy walkę, tak. Spieprzaj, nie chcę walczyć. I mamy Dom Fossil. To ja sobie teraz zrobię wyliczankę. Licząc od lewej. Ele, due, rike, fake, borba, borba, usmen, fake, deus, deus, kosmateus i morele, bax, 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 bax i odpadasz ty. Żeby było sprawiedliwie, to wypowiedz swoje I, M, I, E. Tu była skamielina Dome, czyli D, O, M, E. Czyli tą bierzemy, tu gdzie stałem. Mamy Dome Fossil. Tylko że nie pamiętam, co tu było, na serio. Dobra, do kluczowych. W porządku, to ja wezmę, to ta jest moja. Spieprzaj, dziadygo. Gdzieś mi Pokemona zabrał. No, co tu jest? Geodude na 9. I tak wymienię, bo się o ciebie martwię. Damy na szerszenia. To jak ostatnio podtruwamy. Żeby szybciej zlazło i furia i tak. Bum. Bum. No. Dokończmy Poison Stingiem. Dziękuję bardzo. Tak, to bol kolejny. Chodź tu. <clears throat> Antidoty. Dobra. Wychodzimy, prawie wyszliśmy. Wychodzimy już stąd. Wyszliśmy, Route 4. Dajcie mi na chwilę mapę. Czekaj, ja mam mapę pod K item. Nie, nie mamy nic wybranego, to weźmy sobie mapę w ogóle, zaznaczmy pod registra. Okej. I teraz pokażcie mi, czy tutaj jest route, tu jest Route 3, tak? Tak. Tu jest Mt Moon, tu do Viridian, tfu, do Keluran jest 4. Nie ma nigdzie, tu można złapać? Tak, tu można złapać kolejnego poksa. Na roucie czwartym. Tak, teraz pytanie, co to będzie za poks? O, tu są w ogóle dwaj fajni goście, którzy mogą nauczyć nas ataku. To jest Mega Kick i Mega Punch. Ja nie pamiętam, czy oni raz mogli uczyć, czy dwa razy. Są, no, w miarę fajne ataki. Tylko one pod Pokemony, które ma duży atak, no, normalny, niespecjalny. Proszę mi moje poksy. Co tu ma? Summary. <clears throat> Atak 22, specjalny 18, 20, 20, 24, 36 pod spec, 31 pod zwykły i spec atak 23, 32, 39 spec. No więc raczej wątpię, żeby szerszeni mógł się któregokolwiek nauczyć. Mam rację? <clears throat> Uderzenia.
Są super. Zauważ ich destrukcyjną moc. Kiedy on jest w dole, użyj mega ciosu jako ostatecznego ataku. Zgadzasz się ze mną? Teraz. Chcesz nauczyć się tego ruchu swojego Pokemona? Tak. I który ma być... I który? Może się tylko nauczyć smokeł, gdyż ma, jakby to powiedzieć, nogi i ręce, czyli tak nie bardzo mi to pasuje. A tu jest to samo, tylko że mega kick. Tylko że kopie. O, i tym się różnią. Tutaj tu mamy coś, tu można jeszcze wrócić do góry. Tutaj tu coś jeszcze całe zbadać sobie, jeszcze tak pięknie. Tu mamy TMA 05. Co to było? TM05. I open. TM05 Roar. Atak, który rykiem wywołuje, że zmieniasz Pokemona, z którym walczysz. Dobra, to tutaj trzeba wziąć, pójść i tu będzie nasz Pokemon. A będzie to ktoś, kogo nie mamy, ktoś kogo... Spearow, dobra. To można sobie skipnąć. Nawet mi się walczyć nie chce. Kolejnym jest Sandshrew. O, to jest fajny nabytek. Tyle mogę powiedzieć. To mi się udało. Tylko jeszcze teraz tak, żeby mi nie padł. Kurczybyk. Jeden furia i tak powinien być. Ile ma Maseo? Maseo od razu padnie. Ej, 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 ej. Dobra, wropcio, mam nadzieję, że przeżyjesz. Dobra, nie przeżyjesz. Weźmy sobie Smokeła. I co? I rzucamy balami, tak? Ile ja mam w ogóle? 6 bali. O! Za pierwszym razem. Pua! Geta! Dobra, dodaliśmy go. Kiedy indziej będziemy czytać, czy chcę go nazwać. No jasne, że tak. A ja mam ksywkę dla niego. Nie to, to. Miał być Jeżo, zwierza będzie Jerzyk. Jerzyk Kret. No. Jerzyk, język. Język. Język, język. Dobra, to język. Jesteś Jerzyk. Dobra, spieprzajmy stąd i lećmy uleczyć. Gdzie tu jest? O. Tak. Uleczmy. Tak. See ya again. Tak, nie wiem, ile nagrywam, bo nie włączałem stopera, więc przeszliśmy sobie całe Mt. Moon, to zakończmy Cerulean, zwiedzimy w późniejszym odcinku.
Tak, i myślę, że do tego czasu podekspię do 25 na tą Misty, dokładnie. Cieszycie się? Był odcinek? Było 5 łapków? To tak, teraz też 5 łapków, lecimy kolejny. To jest zasada teraz na każdy odcinek. 5 łapków pod serią, lecimy kolejny odcinek. Dokładnie. No nic, to ja się tu pożegnam na tle naszej grupy. O, pokażcie mi języka w ogóle, jak ty się tutaj sprawujesz, co masz? Sand Wheel. Masz silniejsze ruchy podczas zamieci. A masz słabe ataki, tylko Scratch i Defense cool. Nie tam. No, ale spokojnie, panie, wyekspi się pana. No nic, jest tu coś, co jeszcze chciałbym wspomnieć. Właśnie mieliśmy na tle naszej drużyny skończyć odcinek. No to więc łapkuj, komentuj, subskrybuj, więc ja się pożegnam. Siema, narapa, cześć i cześć!